Ponownie powracamy do tematu ławicy. Niemal od początku jej powstania, czyli od końca dwa tysiące osiemnastego roku, były z nią problemy. Zamontowane na górze rybki były zrywane przez wiatr. Zaproponowane działania naprawcze na skutek zgłoszeń reklamacyjnych nie przynosiły oczekiwanych skutków. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miasto podjęło decyzję o jej demontażu. Sprawa ostatecznie trafiła do sądu i w grudniu ubiegłego roku miasto poinformowało o ugodzie z autorem pechowej ławicy.
Ugoda ta wskazuje, że wykonawca tej instalacji ją jeszcze raz zamontuje i ma, śmiejemy się, trzy życia. Czyli jeżeli jeszcze trzy razy zdarzy się taka sytuacja, że te zainstalowane rybki na prętach będą, będą ulegały jakiemuś tam, nie wiem, zniszczeniu. Oczywiście nie mogą być to zniszczenia spowodowane przez czynnik ludzki, czyli nie dewastacja, ale wskutek wiatru, wskutek, nie wiem, jakichś nieprzychylnych warunków atmosferycznych, to trzeci raz oznaczało będzie, że rozwiązujemy już umowę.
Ugoda precyzuje także, że trzykrotne bezskuteczne usunięcie wad w zmodyfikowanym dziele będzie uprawniało miasto do odstąpienia od umowy i domagania się zwrotu osiemdziesięciu tysięcy złotych oraz obowiązku zapłaty kary umownej przez wykonawcę w wysokości piętnastu tysięcy złotych. Wszelkie naprawy mają być wykonywane w ciągu dwudziestu jeden dni od ich zgłoszenia. Wszelkie przekroczenia terminów będą podstawą do naliczenia kar umownych. Gwarancja na zmodyfikowaną instalację będzie trwać dwa lata od daty jej odbioru.
Przez dwa lata obserwujemy, czy, czy ta instalacja po prostu będzie. No oczywiście ona musi być tak zamontowana, żeby te walory artystyczne zostały zachowane, no bo ta wizja artysty była taka, a nie inna i dzisiaj nie możemy mówić, że wzmocnimy rybki, stosując jakiś taki mechanizm, który spowoduje, że ogólny ten wygląd będzie inny niż ten, który był przedmiotem zamówienia. No proszę Państwa, będzie już... No jest inny, ale to są decyzje, które podjął, tak jak mówię, na etapie montażu. Pamiętamy też, były perturbacje z samym zamontowaniem tej instalacji, ale wówczas pan prezydent podjął taką decyzję, że wyraził zgodę na, na te takie poprzeczne pręty, które miały wzmocnić tę instalację. Czy wzmocniły? No nie wzmocniły, bo instalacja wciąż ulegała nieprzychylnym, nazwijmy to, warunkom atmosferycznym. Tak też artysta tłumaczył się, że, że u nas te wiatry bywają bardzo mocne, no ale przygotowując, moim zdaniem, i też to w sądzie powiedziałam, przygotowując takie dzieło, powinien uwzględnić, gdzie to dzieło będzie wyeksponowane, więc nikt tu nie krył, że to nie będzie w pomieszczeniu zamkniętym, tylko miało to być na zewnątrz, jest to instalacja zewnętrzna, więc no wiele takich różnych tematów było rozstrzyganych przez sąd. Ugoda została podpisana, rybki wracają, cieszmy się.